Witamy na kanale Na Linii Życia. Są katastrofy, które spadają jak grom z jasnego nieba, nie dając nikomu szans na reakcję. I są takie, które nadchodzą powoli, krok po kroku, zapowiadane przez serię znaków, które wszyscy widzą, ale nikt nie chce ich dostrzec. Dziś opowiemy historię największej tragedii w dziejach polskiej floty handlowej po II wojnie światowej. To nie jest tylko opowieść o szalejącym żywiole i sztormie stulecia, który zamienił Bałtyk w cmentarzysko. To mroczna kronika chciwości, zaniedbań i tajemnic, które miały na zawsze spocząć na dnie morza. Opowiemy o statku, który nigdy nie powinien wypłynąć z portu. O betonie wylanym w kadłubie, by ukryć jego kalectwo. O ładunku, którego oficjalnie tam nie było. I o 55 ludziach, którzy w lodowatym piekle walczyli o życie. Zdradzeni przez system, który miał ich chronić. Przed wami historia promu Jan Heweliusz.
Jest 13 stycznia 1993 roku. Port w Świnoujściu spowija gęsta zimowa noc. Nabrzeże smagane jest lodowatym wiatrem, który z każdą godziną przybiera na sile. Przy pirsie numer 2 kumuje Jan Heweliusz. Dumny, biało-niebieski kolos, prom kolejowo-samochodowy, który od lat kursuje na trasie do szwedzkiego Ystad. Na pierwszy rzut oka wygląda potężnie i bezpiecznie, ale to tylko pozory. Marynarze, którzy go znają najlepiej, szeptem nazywają go chorym statkiem. Heweliusz ma za sobą mroczną przeszłość. 6 lat temu podczas pożaru w porcie jego pokłady i nadbudowka uległy poważnemu zniszczeniu. Armator, zamiast zezłomować jednostkę, zdecydował się na remont. Remont, który, jak się później okaże, był wyrokiem śmierci odroczonym w czasie. Aby wyrównać przechyły niestabilnej jednostki, w jej dno wylano tony betonu. To była prowizorka. Łata na otwartej ranie, o której wiedzieli nieliczni. Statek stał się cięższy, mniej sterowny, a jego środek ciężkości przesunął się w sposób, który w ekstremalnych warunkach mógł się okazać zabójczy. Tej nocy warunki nie są po prostu ekstremalne. Nad Bałtyk naciąga Orkan Junior, potwora atmosferycznego, jakiego te wody nie widziały od dziesięcioleci. Barometry szaleją, wskazówki lecą w dół w zastraszającym tempie. Kapitan Andrzej Ułasiewicz, doświadczony wilk morski, doskonale wie, co to oznacza.
Waha się. Inne promy, w tym bliźniaczy Kopernik, zostają w porcie lub zawracają z trasy, ale presja jest ogromna. Heweliusz ma opóźnienie. Na pokładzie czeka 29 kierowców ciężarówek, którzy muszą zdążyć z towarem. W ładunkach stoi 28 tirów i 10 wagonów kolejowych. Czas to pieniądz. O godzinie 20:30, mimo szalejącego wiatru dochodzącego do 12 stopni w skali Beauforta, zapada decyzja: płyniemy. Cumy zostają rzucone, Heweliusz z 64 osobami na pokładzie rusza wprost w paszczę lwa. Początek rejsu jest walką. Wyjście z portu przy takim wietrze to manewr karkołomny, ale Ułasiewiczowi się udaje. Gdy jednak prom mija główki portu i wypływa na otwarte morze, piekło się rozpęta na dobre. Fale wysokie na 6 metrów uderzają w burtę z siłą taranów. Wiatr wyje tak głośno, że zagłusza pracę silników. Pasażerowie w swoich kajutach nie mogą spać. Statek nie kołysze się, on rzuca się na falach jak zabawka. W mesie przesuwają się meble, ze stołów spadają naczynia, ale to, co dzieje się na pokładzie samochodowym, jest znacznie groźniejsze. Gigantyczne siły działają na łańcuchy mocujące ciężarówki i wagony. Stal trzeszczy, naprężona do granic wytrzymałości. Około godziny 3 nad noc sytuacja staje się krytyczna. Heweliusz znajduje się w pobliżu niemieckiej wyspy Rugii. Wiatr wieje już z prędkością 160 km na godzinę. To nie jest sztorm, to huragan. Kapitan Ułasiewicz próbuje manewrować, by ustawić statek dziobem do fali, ale chory Heweliusz, obciążony betonem i źle rozmieszczonym ładunkiem, nie słucha steru tak, jak powinien. Wtedy następuje pierwszy, złowrogi znak. Systemy alarmowe na mostcie zaczynają wyć. Czujniki przechyłu wariują. Statek nagle kładzie się na burtę. To nie jest zwykłe kołysanie. Prom przechyla się i nie wraca do pionu. Zostaje w nienaturalnej pozycji. W ładunku słychać potworny huk, to zrywają się pierwsze mocowania. Ciężarówki, ważące po kilkadziesiąt ton, zaczynają przesuwać się po pokładzie jak klocki domina. Uderzają w ściany, miażdżąc wszystko na swojej drodze. Na mostce kapitańskim panuje grobowa cisza, przerywana jedynie komunikatami radiowymi i wyjem wiatru. Ułasiewicz wie, że to koniec rutynowego rejsu. To początek walki o przetrwanie. Uruchamia systemy balastowe, próbując wyrównać przechył, ale statek nie reaguje. Przechył się pogłębia. Z 10 stopni robi się 20. Ludzie wypadają z łóżek. W korytarzach gaśnie światło, zapala się oświetlenie awaryjne, rzucając upiorne czerwone cienie na ściany, które teraz stają się podłogą. O godzinie 4:10 kapitan podejmuje ostateczną decyzję. Przez radiostację płynie w eter sygnał, którego żaden marynarz nie chce nigdy nadać ani usłyszeć. Mayday, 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 tu Jan Heweliusz. Mamy silny przechył. Potrzebujemy natychmiastowej pomocy.
Głos kapitana jest spokojny, profesjonalny, ale w jego tonie słychać świadomość nieuchronnej tragedii. W tym samym momencie, setki kilometrów dalej, w ciepłych domach, rodziny marynarzy budzą się z niewyjaśnionym niepokojem, nie wiedząc jeszcze, że ich bliźści właśnie spojrzeli śmierci w oczy. Na środku szalejącego Bałtyku samotny, okaleczony statek przegrywa walkę z fizyką. I wtedy, w ciemności nocy, rozlega się dźwięk, który ocaleli zapamiętają do końca życia. Dźwięk pękającego metalu, gdy furta rufowa, nie wytrzymując naporu wody i przesuwającego się ładunku, puszcza. Morze wdziera się do środka.
Godzina 4:30. Na pokładzie Jana Heweliusza rozgrywają się sceny danteski. To już nie jest statek, to śmiertelna pułapka, która obraca się wokół własnej osi. Przechył osiąga 50 stopni. Podłogi stają się ścianami, a ściany sufitami. Meble, bagaże, a nawet ludzie, którzy nie zdążyli się czegoś chwycić, spadają w dół korytarzy, rozbijając się o grodzie. W kabinach pasażerskich ci, którzy jeszcze spali, budzą się w trumnach. Drzwi, teraz znajdujące się na suficie, są nie do otwarcia dla kogoś, kto nie ma siły atleta. Słychać krzyki uwięzionych, walenie w metalowe ściany, modlitwy i przekleństwa. Załoga próbuje pomagać pasażerom, ale w tym chaosie każdy ruch grozi śmiercią. Stewardzi, sami ledwo trzymając się poręczy, wskazują drogę na pokład łodziowy, który teraz wydaje się być wirtualną ścianą wspinaczkową. Kapitan Ułasiewicz do końca pozostaje na mostku. Wydaje rozkaz opuszczenia statku, ale już jest za późno na zorganizowaną ewakuację. Żadna z łodzi ratunkowych nie może zostać opuszczona w tradycyjny sposób. Przechył jest zbyt duży. Jedyna nadzieja w tratwach pneumatycznych. Ale mechanizmy zwalniające, skute lodem i rdzą, odmawiają posłuszeństwa. Marynarze walczą z nimi gołymi rękami, łamiąc paznokcie, kopiąc w zwalniaki. Niektóre tratwy w końcu spadają do wody, ale wiatr natychmiast porywa je jak papierowe lodeczki, zanim ktokolwiek zdąży do nich wejść. O 5:12 rano następuje koniec. Jan Heweliusz przewraca się stępkiem u góry. Gigantyczny kadłub niczym wieloryb unosi się na chwilę na falach, eksponując rdzawo-czerwone dno i wciąż pracujące śruby, które mielą powietrze i wodę z przeważającym rykiem. Ci, którzy udało się wyjść na zewnątrz, teraz zsuwają się po oblodzonej burcie prosto do lodowatego piekła. Niektórzy ubrani tylko w piżamach skaczą z wysokości kilku pięter w czarną otchłań. Inni, uwięzieni wewnątrz, wciąż żyją w pęcherzach powietrza w odwróconym świecie, gdzie woda, wolno, ale nieubłaganie, zalewa kolejne pomieszczenia. Ostatni sygnał z mostka urywa się w pół słowa. Cisza radiowa, która następuje potem, jest głośniejsza niż wycie wiatru. Na powierzchni zostaje tylko garstka rozbitków i wrak, który powoli zaczyna znikać pod wodą.
Woda ma temperaturę 2 stopni Celsjusza. W takich warunkach człowiek bez specjalistycznego skafandra traci przytomność w ciągu 15 minut, a umiera w ciągu 45. Dla rozbitków z Heweliusza każda sekunda jest walką o ciepło, oddech, o życie. Fale zalewają ich głowy, słona woda wdziera się do płuc. Wokół unoszą się szczątki statku, plamy ropy i puste tratwy. Te, które udało się zwodować, są w większości odwrócone dnem do góry albo uszkodzone. Grupa ocalałych, w tym kilku członków załogi i kierowców, desperacko czepia się jednej z tratw, która otworzyła się poprawnie. Wdzierają się do środka jeden po drugim, wyciągając z wody skostniałych towarzyszy. Jest ich tam stłoczonych kilkunastu. W środku jest woda, ale przynajmniej chroni ich cienka warstwa gumy przed bezpośrednim atakiem wiatru. Wtedy na niebie pojawia się nadzieja. Warkot silników, nadlatują śmigłowiki ratunkowe. Niemieckie, duńskie, a później polskie. Reflektory omiatają wzburzone morze, wyławiając z mroku pomarańczowe kamizelki i tratwy. Wydaje się, że koszmar dobiega końca, ale dla niektórych to dopiero początek nowej tragedii. Warunki są tak ekstremalne, że akcja ratunkowa zamienia się w chaos. Niemiecki śmigłowik zawisa nad jedną z tratw. Ratownik opuszcza linę z koszem, ale potężny podmuch wiatru rzuca maszyną, lina, która miała trafić do rąk ratownika, zahacza o tratwę. Pilot, walcząc o utrzymanie śmigłowika, szarpie maszyną do góry. Tratwa z ludźmi w środku zostaje wywrócona do góry dnem. Ci, którzy myśleli, że są już uratowani, wpadają z powrotem do lodowatej wody. To nie koniec koszmaru. Wiry atmosferyczne, generowane przez potężne łopaty, działają jak huragan. Wpychają wodę do płuc rozbitków, którzy próbują utrzymać się na powierzchni. Tworzą wodną mgłę, w której nie da się oddychać. Jeden z ocalałych, elektryk Andrzej Korzeniowski, widzi, jak lina ratunkowa, która miała być wybawieniem, staje się narzędziem śmierci. Niektórzy są zbyt słabi, żeby chwycić się uprzęży. Wysłyzgują się z rąk ratowników i znikają pod falami na zawsze, jedyne metry od bezpiecznego pokładu śmigłowika. Z 64 osób na pokładzie morze i chaos akcji ratunkowej zabiera 55 istnień. Tylko 9 osób przeżyje to piekło. Kiedy ostatni ocalały zostaje podjęty z wody, słońce wstaje nad pustym morzem. Po Janie Heweliuszu została tylko plama ropy i dryfujące koła ratunkowe.
Ale prawdziwa burza, burza pytań i oskarżeń dopiero miała nadejść. Bo to, co wydarzyło się na morzu, było tragedią, ale to, co działo się na lądzie przed rejsem i po nim, było zbrodnią.
Wrak Jana Heweliusza spoczął na głębokości 27 metrów. Stał się podwodnym grobowcem dla wielu ciał, których nigdy nie odnaleziono. Ale jak tylko pogoda się uspokoiła, na miejsce tragedii zeszli nurkowie. To, co zobaczyli, mroziło krew w żyłach. Wrak wyglądał jak pobojowisko po bitwie. Ale to nie widok zniszczeń był najbardziej niepokojący. Nurkowie, którzy penetrowali wnętrze statku, zaczęli zgłaszać dziwne obserwacje. Niektóre drzwi były zablokowane w sposób, który sugerował, że ktoś próbował się z nich wydostać, ale nie mógł. Inne były otwarte, prowadząc do pustych pomieszczeń, gdzie powinni być ludzie. Jednak najbardziej szokujące odkrycia dotyczyły ładunku. Oficjalnie Heweliusz przewoził wagony kolejowe i ciężarówki ze neutralnym towarem, szkłem, cebulą, konserwami. Ale nurkowie relacjonowali, że widzieli rozrzucone po dnie skrzynie, które nie pasowały do żadnego z listów przewozowych. Niektóre z nich przypominały wojskowe zasobniki. Wokół wraku zaczęły krążyć plotki o broni. Czy to możliwe, że prom był wykorzystywany do nielegalnego przemytu uzbrojenia z Rumunii na Bliski Wschód, a trasa przez Polskę i Szwecję była tylko przykrywką? Tę teorię podsycał fakt, że wrak był pilnowany. Przez długi czas dostęp do niego był utrudniony, a oficjalne raporty z oględzin były nadzwyczaj lakoniczne. Co więcej, samo zachowanie wraku budziło wątpliwości. Dlaczego statek przewrócił się tak szybko? Dlaczego betonowa wylewka, która miała go ratować, stała się jego gwoździem do trumny? Nurkowie zauważyli pęknięcia i deformacje kadłuba, które nie mogły powstać tylko w wyniku uderzenia o dno. Wyglądało to tak, jakby konstrukcja statku była zmęczona życiem na długo przed sztormem. Heweliusz był jak stary, schorowany człowiek, któremu kazano biec maraton. Jego serce, silniki i jego kości, kadłub, po prostu nie wytrzymały. Ale ktoś wydał rozkaz startu. Ktoś podpisał dokumenty, że statek jest sprawny. I ten ktoś nigdy nie zeszedł na dole, aby spojrzeć w oczy martwym marzyniarzom.
Śledztwo w sprawie zatonięcia Jana Heweliusza ciągnęło się latami i stało się jednym z najbardziej kontrowersyjnych w historii polskiego sądownictwa. Izby morskie orzekały, uchylały wyroki, zmieniały zdanie. Ostatecznie winą obarczono kapitana Ułasiewicza. Martwy kapitan to idealny kozioł ofiarny. Nie może się bronić, nie może pokazać dokumentów, nie może wskazać, kto naciskał na wypłynięcie. Uznano, że popełnił błędy w nawigacji i decyzji o wyjściu w morze. Ale czy na pewno?
Rodziny ofiar i niezależni eksperci nigdy nie pogodzili się z tym werdyktem. Wskazywali na grzech pierworodny Heweliusza, tą nieszczęsną betonową wylewkę po pożarze w 1986 roku. Wylano tam 115 ton betonu, by wyrównać statek, ale zrobiono to bez precyzyjnych obliczeń, na oko. To sprawiło, że prom był permanentnie niestabilny. Każdy silniejszy wiatr był dla niego zagrożeniem. Armator o tym wiedział, Polski rejestr statków o tym wiedział, a mimo to pozwolono mu pływać. Dlaczego? Bo przynosił zyski. Bo w tamtych czasach liczyła się dewiza, a nie bezpieczeństwo. Do dziś nie wyjaśniono też wątku przemytu broni. W 2005 roku dziennikarze dotarli do dokumentów sugerujących, że na pokładzie mogła znajdować się broń strzelecka. Świadkowie mówili o dziwnych ciężarówkach wjeżdżających na prom w ostatniej chwili bez kontroli celnej. Czy Heweliusz padł ofiarą międzynarodowej intrygi, czy może po prostu chciwości i byle jakości? Prawda, podobnie jak wrak, leży zagrzebana w mule na dnie Bałtyku. Dziś, ponad 30 lat po tragedii, Jan Heweliusz pozostaje mrocznym mementem. Przypomina, że za każdą katastrofą stoją nie tylko siły natury, ale często ludzkie błędy, pycha i chciwość. 55 osób zapłaciło najwyższą cenę za to, że ktoś na lądzie uznał, że ryzyko się opłaca. Jeśli ta historia Was poruszyła, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał Na Linii Życia. Pamiętajcie o tych, którzy nie wrócili z morza. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.